Działania praktycznie KOWR-u od roku, no, to jest nowa praktycznie instytucja, która się przeobraziła, którą kierował nasz dyrektor Jan Białkowski i faktycznie mamy udokumentowane, w jaki sposób ziemia przechodziła, czy przechodziła w ręce rolników w przetargach ofertowych i praktycznie nasze założenia i nasze postulaty zostały urzeczywistnione. Większość gruntów trafiła do rąk młodych rolników. Oni w innych warunkach praktycznie nigdy by nie zdobyli ziemi, ponieważ i obcy kapitał, i słupy, i nawet więksi rolnicy praktycznie by ich wszystkich w przetargach przelicytowali. Ta ziemia dzierżawa jest na skutek naszych działań spadła z prawie 9 kwintali do 4,5. Co prawda KOWR, dzisiaj minister z tego nie jest zadowolony, ale uważamy, że decyzja o przetargach ofertowych, o kryteriach, które zostały wykonsultowane z KOWR-em i z środowiskiem rolniczym, praktycznie przyczyniły się, że grunty trafiły do gospodarstw od 0 do 90 hektarów, a szczególnie do młodych rolników do 40 lat. Dzisiaj sytuacja jest trochę inna. Wiele ziemi wraca do zasobu i uważamy, że cały czas będziemy ten problem przetargów ofertowych jakby kontynuować. I tutaj jest miła wiadomość, że pan minister zaproponował panu dyrektorowi Białkowskiemu, uznając go, mając do niego pełne zaufanie, jak w rozmowach i jego rzetelność, zaproponował mu pełnienie wicedyrektora w KOWR-ze w Warszawie. Mi się wydaje, że wiele problemów, które myśmy tutaj mieli, a nie mogliśmy je rozwiązać właśnie na poziomie Warszawy. Mi się wydaje, że teraz będzie nam po prostu łatwiej, ponieważ człowiek, który de facto styka się z rolnikami, z tymi problemami, będzie do tego podchodził. Jest przychylność i ministra, i pracowników KOWR-u, że Jasiu, serdecznie Ci gratulujemy. Wiem, że to jest nowe wyzwanie, ciężka praca. Nie to, że sobie na to zasłużyłeś, ale Ty służysz rolnikom i wiesz, jaka na Ciebie ciąży odpowiedzialność. Jeszcze raz gratulujemy. W zasadzie całe środowisko Ci gratuluje.